Ucieleśnienie. Co to takiego jest? Jak ucieleśnienie zmieni Twoje codzienne życie? Na te pytania odpowiem dzisiaj, dlatego zostań ze mną do końca. Ucieleśnienie ogólnie polega na tym, że jesteś ze wszystkim, co pojawia się w Twoim ciele. Nie uciekasz od niekomfortowych stanów takich jak złość, frustracja, gniew, wkurw, ale też podniecenie, ekscytacja, duma czy radość. Nie oceniasz tego, co zalało Twoje ciało i nie spychasz tego. Nie oceniasz tego, tylko jesteś z tym, dzięki czemu ostatecznie poczujesz się inaczej. Nie stawiasz wobec siebie oporu. Nie stawiasz oporu wobec tego, co do ciebie przypłynęło, wobec emocji, które w tobie rosną. Jeżeli nie stawiasz wobec tego oporu, to te emocje nie rosną, nie stają się coraz większe. Bo emocje mają do siebie to, że rosną wtedy, kiedy skupiasz na nich tak mocno uwagę, że obezwładniają twoje ciało, utożsamiają się z tobą i wtedy możesz stracić nad nimi kontrolę. Natomiast ucieleśnienie się polega na tym, że pozwalasz sobie być z tymi emocjami, być z tym, co czujesz, obserwujesz to, możesz pooddychać do miejsca, w którym zlokalizowałaś poruszenie daną emocją. Nie uciekasz, nie udajesz, że tego nie ma, nie udajesz, że nie ma tego, co czujesz. Nie uciekasz od tego. Dobrą praktyką jest tu wchodzenie w rolę obserwatora danej chwili. Kiedy jakaś emocja zalewa ci ciało, po prostu obserwuj. Nie odkładaj na później pobycia z tymi emocjami i nie odkładaj na później wczucia się w nie. Tylko tu i teraz przeklikaj się na towarzyszenie tej emocji i tym odczuciom w twoim ciele, które są tu i teraz. Nawet jeżeli jesteś zła sama na siebie, że czujesz coś, czego nie chcesz czuć. Jeśli się przeklikasz i dasz przestrzeń i akceptację na to, co czujesz, bez oceniania, czy to jest właściwe odczucie, czy też nie, to ten stan naturalnie minie. Emocje są energią, która przepływa przez nasze ciało i się w naszym ciele wyraża się poprzez nasze ciało. I teraz jeśli emocja jest silna, możesz sięgnąć po techniki pracy z ciałem, które usprawniają przepływ emocji przez ciało. I takie techniki, które mają na celu uwolnić emocje poprzez twoje ciało. To może być metoda EFT, czyli opukiwanie ciała. To może być metoda TREP, czyli wytrząsanie emocji. To może być taniec, szczególnie taniec intuicyjny. To mogą być techniki oddechowe, automasaż. To może być również metoda bardziej agresywna. Trening fizyczny, uderzanie rakietą tenisową w łóżko lub poduszki, skręcanie ręcznika do bólu dłoni. Możesz gryźć zwinięty ręcznik i krzyczeć w niego, czy wręcz wyżygiwać emocje do sedesu. Wybierz taką metodę, która z tobą rezonuje w danej chwili, wtedy, kiedy czujesz emocje, które do ciebie przyszły.
Żeby to wszystko zrobić, musisz na początku nie zepchnąć w cień twojego nieprzyjemnego stanu emocjonalnego. Możesz mieć do tego nawykową tendencję, bo rodzice zapewne mówili ci, abyś nie krzyczała, zapewne mówili ci, że nie ma się czego bać, mówili, abyś przestała płakać, albo że będziesz miała brzydkie oczka, albo że dziewczynki nie płaczą. To są wszystko ograniczające programy, które polecam ci przetransformować na przekonania wspierające cię. A ja ci teraz mówię, że ważne jest, byś pozwoliła sobie doświadczać wszystkich emocji. Masz kobiece ciało, które fizjologicznie jest ukształtowane tak, aby doświadczać odczuć, aby czuć, często wyraziście i czasem aż do bólu. Nasze kobiece ciało jest przepotężne w pracy z emocjami, a jednocześnie jest narzędziem dostępnym dla nas każdego dnia i to za darmo. Oprócz odczuwania przykrych rzeczy, nasze ciało jest równie potężne w odczuwaniu lekkości, delikatności, radości, wdzięczności, miłości, ale też dzikości, szaleństwa, spontaniczności, możliwości transformacji. A zatem praktyka ucieleśnienia polega na tym, że ty jesteś ze sobą w swoim ciele. Nic nie wymuszasz. Ty po prostu jesteś, obserwujesz, nazywasz to, co czujesz i pozwalasz temu z tobą być tak długo, aż to będzie gotowe odejść. Akceptujesz je, również swoją sensualną energię. Traktujesz twoje ciało jak kuriera przynoszącego informacje. Traktujesz jak narzędzie, z którym możesz pracować. Ucieleśnienie się to również umiejętność wprowadzenia samej siebie w dobry nastrój. Tak, to jest umiejętność wywołania fali ciepła zalewającej twoje serducho od tak, na kliknięcie palcami. To jest umiejętność zauważania piękna wokół ciebie i skupienia uwagi na czymś, co ci się podoba. To jest również umiejętność dostosowania energii adekwatnie do sytuacji. Ty jako kobieta masz możliwość decydować o tym, jak czujesz, gdzie czujesz i co robisz z tym odczuciem. Masz taką moc, ty jako kobieta. Ucieleśnienie to również umiejętność zabawy. Twoja żeńska energia potrzebuje zostać naładowana swobodą i lekkością oraz zabawą. W każdej z nas jest mała dziewczynka, taka, która tryska energią i radością, taka, która cieszy się z ładnego kwiatka, ze smakowitego śniadania czy z tego, że świeci słońce. Ucieleśnienie się to również czerpanie radości z czynności, które wykonujesz swoim ciałem. Ucieleśnienie to również umiejętność tworzenia nastroju we własnym umyśle. To, jakie myśli wyprodukujesz we własnym umyśle, przekłada się na twoje procesy biochemiczne w ciele, a ostatecznie na twoje emocje, uczucia i podejmowane działania.
Ucieleśnienie się to również dbanie o samą siebie, byś miała siłę do życia, byś miała ochotę do życia i radość z tego życia. Ciało to, jak widzisz, narzędzie mające wiele funkcji, o których na co dzień się nie myśli, choć często tak właśnie z ciała korzystamy. Ta praktyka często stoi w sprzeczności z Twoimi przekonaniami i z Twoim sposobem myślenia. A ciało ma znacznie większą moc naprawiania, kreowania i tworzenia niż nawet umysł i logika. A zatem zachęcam Cię, byś ukochała nieukochane, byś mogła mocniej osadzić się w ciele i stawać się coraz bardziej pełna i szczęśliwa. Właśnie energia żeńska polega na tym, żeby zbudować w sobie taki rdzeń, silną kobiecą energię, która jest naszym rdzeniem. I ten rdzeń możesz również budować, korzystając ze swojego ciała jako narzędzia. Jeśli wyciągnęłaś z tego filmu coś dla siebie, daj kciuka w górę. Jeśli mój przekaz z Tobą rezonuje i chcesz poznawać więcej tego typu treści, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem.